Złotnicki założył czapeczkę z tamtej strony, słońce razi. Dobry wyrzucający serwis. I kapitalne minięcie Szramiaka. Po trzy, ale być może jest to też konsekwencja no właśnie tego ataku Złotnickiego. I w samiuśką linię lepiej w tym tiebreaku otworzył grę Szramiak, który prowadzi jeden zero. No to powinien skończyć i kończy piętnaście zero. I trzydzieści zero. Tak, widać, że tutaj Złotnicki po tych swoich dobrych podaniach czy forehandach często, chociaż teraz grał z backhandu, będzie chodził do siatki. I jeżeli Szramiak znajdzie na to odpowiedź, ale na pewno nie na takie zagranie. cztery pięć i po trzydzieści. Znowu Złotnicki do siatki, ale kapitalnie Szramiak. I raz jeszcze. trzy cztery. Serwuje Szramiak. Trafił przy linii. Skrót i skutecznie. zero piętnaście. zero piętnaście. Bardzo dobry serwis. Krótsza piłka. Złotnicki, tak, takie piłki dzisiaj wykorzystuje. Piłkę setową obronił Złotnicki. No zobaczymy, czy zaraz Szramiak będzie miał kolejną. Czy tutaj coś się zmieni. Oglądamy. Bardzo dobry serwis. No właśnie, to ustawia Złotnickiego w pozycji atakującego. I tak! Szramiak kapitalnie doszedł do tej piłki. No wydawało się, że tak dobrego odegrania z tej pozycji nie będzie mógł nam zaprezentować, ale dobrze zablokował stopy. Silnie stanął na nogach, nisko. I właśnie ten jednoręczny backhand. I będziemy mieli drugą piłkę setową. Bardzo dobry serwis teraz Szramiaka huknął. Wyrzucający i tylko próbował złapać właściwie to podanie. Nie złapał. siedem osiem i tak, trzecia piłka setowa. siedem osiem i tak, trzecia piłka setowa.
Dobry serwis, ale return też głęboki, bardzo dobry. Chyba ta piłka wejdzie, tak. I jeszcze raz Złotnicki do backhandu. I co teraz? A teraz mamy koniec pierwszego seta, którego wygrywa Szramiak dziewięć siedem. No taki punkt podarował, żeby to się nie zemściło jak przed chwilą w przypadku Złotnickiego. piętnaście czterdzieści dwa breakpointy. A, kapitalnie, brawo! Ćwierćfinał Ligi Pucharowej dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Szramiak kontra Złotnicki. Seta pierwszego wygrał Szramiak sześć pięć, w tiebreaku dziewięć siedem, a teraz otwiera przepięknym zagraniem po linii trzy cztery zero piętnaście. Znowu Złotnicki ponawia tą samą akcję, ale tego smecza chyba wykończy już na pewno, ale jednak poza. Drugie podanie czterdzieści trzydzieści. Szramiak! czterdzieści trzydzieści, będziemy mieli piłkę na po cztery. Weszła ta jedynka. I winner! Zobaczymy, jak na to wszystko teraz odpowie Szramiak. Zmiana w wykonaniu Złotnickiego. W tym momencie już nie atakuje, a spokojnie czeka. Czeka, ale nie ma na co czekać, bo Szramiak takie piłki wykorzystuje. A czy meczu? To się okaże za chwilę. piętnaście trzydzieści i drugie podanie. Długa wymiana i Złotnicki do siatki. Trafił! Trafił w linię. piętnaście czterdzieści i to oznacza, że będziemy mieli dwie piłki meczowe.
Dla Szramiaka. I pierwszą w kapitalnym stylu broni Złotnicki. trzydzieści, czterdzieści i jeszcze jedna piłka meczowa dla Szramiaka. Czy się wybroni Złotnicki? Idzie do siatki. Szramiak skończył w kapitalnym, przepiękny sposób. A więc jednak Piotr Szramiak w półfinale Standard Champion dwa tysiące dwudziestego trzeciego zagra, jednak zagra w półfinale. Ale tutaj trzeba dzisiaj podkreślić spotkanie z obu stron bardzo dobre, bardzo dobre widowisko. Z kortu w Zdzieszowicach za uwagę dziękuję Dariusz Stanuchowski.